Gramy sobie w kolejne Escape Obby. I tak, zagramy sobie dzisiaj Escape the Evil Butcher. Przynajmniej tak ja bym sobie to nazwał tę grę, nie wiem, jak ona się nazywa tak naprawdę, ale sobie w nią zagramy. Oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania kanałów, no bo co? No bo byłoby mi bardzo, ale to bardzo miło. No to co, zaczynamy. Mięso, no ciekawe mięso, tak to w sumie tyłek. Czemu to mięso jest zgniłe totalnie? Tutaj jest zielone. Od kiedy to mięso jest zielone? Czemu to nie jest tak realistyczne? I czemu te wenty są w ogóle wklejone? Odpowiedzi na to dlatego, bo ta gra to jest po prostu zrobiona w czyjejś piwnicy. Lol. Ale nie, w sumie no to ładnie jest zrobione. Ja bym tak nie potrafił na przykład. Ale wygląda trochę, jakby była zrobiona w piwnicy. <laughs> Ale nieważne. Domki. Tutaj są ice cube. Ice, ice baby. Kojarzę tą piosenkę, zostawia subskrybenta. Spawning. To chyba my mamy dodżować to mięso, a nie. Chyba dodge. Dobra. My nie możemy dotknąć tego mięsa. Dobrze. Wegan. Nie, najgorzej to jakby weganin grał w tą grę. Najgorzej, jakby jakiś wegan grał w tą grę. Nie. To byłaby mitfobia. Wege koszmar. <laughs> Lol. A tutaj jest mięso. Też. W sumie jesteśmy w przetwórni mięsa, więc. Ale gdzie jest ten Evil Butcher? Ja chcę z nim zawalczyć. Lol. Lol. Ale realistycznie się otwierają. Po prostu się otwierają, ale fajnie. Shoot. Dobra, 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 dobra. Dobra, robimy dobrze. Dobrze, jest dobrze, dawaj jeszcze raz, jeszcze raz, dobrze. A, i tak w ogóle chciałem tylko powiedzieć wam, że szczęśliwych wakacji, no bo w sumie u mnie już nie ma szczęśliwych wakacji, bo u mnie jest słaba pogoda, niestety, więc no. Ale życzę wam miłych wakacji, żebyście odpoczęli, wyjechali na wakacje, więc no. Mam nadzieję, że będziecie mieli fajne wakacje i będziecie dobrze je wspominać, bo ja raz miałem takie wakacje, których nie miał <laughs> wspominać. Ale już nie będziemy o tym wspominać, bo już nie chcę. Bacon makes everything better. Tutaj nie widać tego. Bacon.
Ale dosłownie ja chciałem tylko powiedzieć, że co to pisze? Ej, yo! Co ja mam? Co ja mam tutaj? Toros. Nie wiem, co się stało, ale pod moim torsem pisze coś. Przecież to kiedyś widziałem, że coś tam pisze, ale nie wiedziałem, co to jest, ale tam chyba z czego pamiętam, to słuchajcie, ja pamiętam, że tam pisze Anime World chyba. Ja to raz widziałem, gdy grałem w BRE. Kto zna, daje lajka. BRE. Kojarzycie ten skrót? BRE? Może nie kojarzycie, bo nie gracie w tą grę, ale może kojarzycie to. A nie? Nie, nie, żadnych. Okej. Krówka. Krówka. Mu. Krówka, mućka, mućka. Dopiero teraz zauważyłem, że tu jest ogromna krowa, która przebija się przez ścianę. Kto rozmawia z przełożonym tego typa? <laughs> O nie, on został przemieniony w mięso pewnie. Ale co tu jest? W ogóle te tekstury, to ja pamiętam, że te tekstury, słuchajcie, można je sobie normalnie... W każdej grze one są w sumie. W każdej grze są tekstury takie. Jak ta to jest normalna, ten to jest desk tekstura. Tekstura to jest chyba, z czego pamiętam, ta tekstura taka tego siana, to jest raczej... O, nie, ziemi, no, ziemi. A to jest rdzy. Ała. O nie, stanę się mięsem. Okej, tylko tutaj jest taki problem. A nie, dobra, nie ma problemu. Po prostu to jest neon tekstura też tutaj. A... No idź, gościu. O, dziękuję. Zostałeś bardzo, ale to bardzo skrzywdzony. Ja już myślałem, że nie przeżyję tego. Wchodzimy do mućki! Co jest? Wchodzimy do po prostu buzi mućki. Okej, fajnie, żołądek. Slajdzik! Nie. Już się bałem, że tutaj wezmę i walnę. Okej. Co w ogóle mućka ma... Co w ogóle tak... Czemu krowa ma jakieś radioaktywne odpadki w swoim brzuchu?
Otwieraj! Otwieraj! Dobra. Ja tej tekstury nie znam. To jest chyba. Dobra, już nie mówmy o tych teksturach, bo to jest mnóstwo tekstur, jakbyście wiedzieli. Pełno tego tu jest. A to jest chyba nawet tekstura jakaś. <laughs> Ja to wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale to jest tekstura kamienia. Okej. I co jest najlepsze, że użyli. Dobra, chyba wiem, tutaj. Tak, wiem! Let's go! Bo ja znam ten pattern. Patrzy się tu. Tu też i tu. Jak ci kamera odchodzi, to oznacza, że po prostu to jest. Okej, tutaj też. To oznacza, że po prostu <clears throat> to jest, można potem przejść, bo to jest blok. I boję się chyba chodzić po tym, boję się, że. Sorry. Że to mi się po prostu. A, że to jest. Że to po prostu jest niewidzialny blok prześwitujący. No, no, I don't wanna buy it. Won't you buy it? I don't wanna. I don't. What the fuck happened there? A. Co? Okej. Ciekawe jest tu. Da. Nie, co? Czy my jesteśmy? Nie, fuj! Musimy unikać, ja nie chcę, co to jest, to fuj. A nie, co? Co? To jest czekoladka. To jest jego czekoladka, fuj. Czemu to jest czekoladka? O, jego czekoladka. Nie, co to jest? O nie, dobra, uciekłem z. O fuj! Ja zostałem wykupkany. Fuj. Ale ja się za chwilę zżygam. O nie. X-rated films be like. Ale serio, no co miał na myśli? Co miała na myśli osoba co miał na myśli deweloper, no, deweloper tej gry. Bardzo dziwne myśli. Co? Co? Czuję na tym po prostu przez chwilę. Tło? Say what? Czemu ja? Okej, ja się już nie pytam, bo to jest dziwne. No humans. Why no humans? O nie, dobra, już wiem czemu.
Co jest? Ejo. Na tym wejdę tylko i to się... Ja mogę robić też coś takiego, ale no... To jest chyba oszustwo. Ciekawe. A tutaj jest czerwone... No dobra. Co to ma być? Nie wiem, to jest ketchup. To jest ketchup. To ja nie mogę, to... Co? To po prostu mamy zejść. To ja skaczę. Prawdopodobnie jak ja tam będę tak skakał do tego, a nie będę nic zrobił innego, to mnie nie wywali praktycznie w powietrze i nie umrę. Ty, wychodzimy stąd. Ej, let's go. Kupa? Co tu jest? Fuj. Czemu jesteśmy w błocie? To jest błoto? Bo to ja chyba chcę, żeby to było błoto, nie? Ta gra jest naprawdę obrzydliwa. Fuj, ja się za chwilę zżygam. O, uciekamy. To już koniec? Już koniec. Jest, ale to jeszcze nie koniec dla was. Ponieważ będziemy sobie latać po mapie i zobaczymy parę sekretów, co jest na tej mapie, okej. Musimy tam dojść, jak w ogóle dojdziemy kiedykolwiek. <laughs> Może dojdziemy kiedyś. Nie dzisiaj, ale kiedyś. Tu są jeszcze inne gry. I jest fajnie. Butcher. Bardziej, bardziej dostajemy. Bardziej. Let's go. Let's go! Bardziej dostaliśmy. You escape the butcher, okej. Orange pad. Co? Ej, lol, ja mogę po prostu sobie tym latać. To znika. Znika czy nie znika? Ale fajnie. Dobra. Zróbmy tęczę z tego. Dobra, ciekawe. Są inne gry, ale to jest trochę nudne. Dobra, rujnuję tą mapę, dosłownie. Czemu te domy są płaskie? O ja.
Okej. Więc tak, widzimy się w kolejnym odcinku, ponieważ teraz to już nic nie zrobimy. Mam nadzieję, że wam się przyjemnie oglądało. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku jeszcze raz i życzę wam miłych wakacji, bo mi zlecą jakoś szybko, bo pewnie jak zwykle mi zejdą szybko, bo nic nie będę robił. No to do widzenia, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!